Szef BBC poda się do dymisji. Wszystko przez Trumpa. Taki artykuł w mediach głównego ścieku. Więc o co chodzi? BBC zmanipulowało, edytowało wypowiedź Trumpa podczas 6 stycznia 2021 roku, tak aby brzmiała, że Trump nawołuje do zamieszek pod Kapitolem. No i później był ten szturm na Kapitol, tak, zorganizowany zresztą przez Kabałę, przez CIA czy FBI. Tak czy inaczej wpuścili, dosłownie wpuścili tłum do Kapitolu, tam były dantejskie sceny, tak czy inaczej, co jeszcze ten, to był powód do oskarżania Trumpa o insurrection, czyli bunt, zamach stanu. Tak czy inaczej później dowiedzieliśmy się między innymi od emerytowanego generała Thomas McInerney, coś takiego, tak on się nazywał, taki starszy, starszy dziadek, powiedział, że podczas tego szturmu białe kapelusze, wiedząc o tym, że kabała chciała właśnie zorganizować to służby po dobrej stronie, czyli białe kapelusze, ukradły laptopy kongresmenów, aby zebrać dowody na kongresmenów. To jest jedna rzecz. Później Trump był oskarżany o to, że on wzbudził ten szturm na Kapitol, tak? Co wynikało między innymi ze zmanipulowania jego wypowiedzi przez BBC, dlatego teraz szef BBC podaje się do dymisji. Tak czy inaczej, następnie wszystkie media społecznościowe, jeszcze jak Trump był oficjalnie prezydentem, zbanowały wszystko na temat Trumpa. YouTube, Facebook, Google i tak dalej, Amazon, nawet Amazon, który ma serwerownię, tą chmurę Amazon, zablokował infrastrukturę internetową sieci społecznościowej Parler, która nie zbanowała Trumpa. I to był jeden wielki spisek, tak, tych korporacji internetowych przeciwko Trumpowi. No plus jeszcze korporacji medialnych, które też manipulowały wypowiedzi Trumpa. W każdym razie teraz to wszystko się odkręca, tak? Zobaczcie, po 4 latach prawie 5 już, po prawie 5 latach odkręcają, tak? John Brennan został ostatnio oskarżony, szef FBI jeszcze został, Comey, James Comey został oskarżony, jeszcze jeden, Brennan i już nie pamiętam. No tak czy inaczej, Trump nawet postuje, wszystkie drogi prowadzą do Obamy. Udostępnijcie, jeżeli chcecie, trybunały wojskowe, tak? To Trump między innymi. W skrócie Trump był oskarżany o zamach stanu, między innymi w związku z tymi zamieszkami pod Kapitolem, czy w Kapitolu, które, tak jak mówię, były zorganizowane przez Obamę, przez Kabałę. Byli wśród protestujących agenci CIA czy FBI, którzy podburzali tłum. Tak jak mówiłem, specjalnie zdjęto ochronę, żeby można było wpuścić tłum. Tak normalnie nikt by nie był w stanie, żaden tłum nie byłby w stanie przekroczyć drzwi, gdyby Kapitol był odpowiednio chroniony. Tak czy inaczej, no to był taki show, żeby udupić Trumpa, wmanipulować go tak naprawdę w insurekcję, czyli w zamach stanu. Tak czy inaczej, teraz to wszystko jest odkręcane powoli, ale sukcesywnie. Więc powoli do przodu. Dzieje się, dzieje się. Pozdrawiam.